Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, dzisiaj znów jako Connie Silentwater i witam Was w trzydziestym dziewiątym odcinku serii Star Stable od nowa. E, no i dzisiaj jesteśmy sobie w wiosce Łodej e, i rozpoczniemy sobie od zadanek u Farah, bo porobiłam troszeczkę reputacji, tam porozwoziłam te jej wyroby po Jorviku. No i tutaj będziemy mieli kolejny stopień nauki, tutaj e, będzie, jest zadanko u Farah, ale to, co chcę zrobić tak głównie, to pojedziemy sobie do Avalona, bo parę odcinków temu robiliśmy te zadanka, kiedy Avalon E, znaczy kiedy leczyliśmy konia Felicity i Avalon musiał zrobić lek i tam było zadanie czasowe. E, no i po prostu sobie dokończymy za chwilkę. E, no. A teraz zaczniemy sobie na razie od tych zadanek u Farah. Zadanek u Farah. Ścieżka uczennicy. Connie, twoje zaangażowanie jest niesamowite. Porozmawiaj z Farah. Obserwuję twoje postępy, Connie, i chyba jesteś gotowa, by spróbować stworzyć nowe przedmioty. Dałam ci kilka prostych przepisów, które możesz wykorzystać przy stanowiskach krawieckim oraz siodlarskim. By poznać kolejne przepisy, wykonuj zadania pojawiające się na tablicy zamówień. Gdy się podszkolisz jako moja uczennica, podzielę się z tobą nowymi przepisami, za pomocą których będziesz mogła robić ubrania oraz wyposażenie. Ale fajnie. Powodzenia z tymi przepisami, Connie. Tobi, Tobi! Widziałaś moją sowę Tobiego? Poleciał po swoją nocną przekąskę i nie wrócił. To do niego niepodobne. Myślisz, że wpadł w tarapaty? Connie, pomożesz mi w poszukiwaniach Tobiego? Jasne. O rany, o rety, gdzie on się podział? Przeszukaj teren, by odnaleźć zagubioną sowę Farah. Dobra, z tego co pamiętam, to chyba dostaję małą sówkę. Nie wiem, ale wydaje mi się, że chyba tak. Tobi, budowałeś gniazdo! Niewiarygodne. Niewygodnie ci na twojej grzędzie? Chwila. Hu, hu. To... Tobi, zostaniesz mamą! Co za zwrot akcji! Wygląda to, że Tobi będzie miała małą sówkę. Cudownie! Okej, czyli mamy teraz ścieżkę uczen- uczennicy, część drugą. No i ja to sobie będę robiła, ale to już może poza odcinkami. A teraz jedziemy sobie do Avalona zobaczyć, bo on tam zrobił ten lek i trzeba uleczyć konia Felicity. Doskonałe wyczucie czasu, Connie. Lekarstwo jest już gotowe. Felicity wie, że jesteś w drodze. Będę trzymać kciuki i mieć nadzieję, że wszystko się uda. Jedź z lekarstwem do Felicity. No dobra, to jedziemy sobie do Jodłowego Gaju. Ojdź. Źle skoczyłam. <laughs> No dobra. Jedziemy dalej.
Dostawa leku. Cudownie, zobaczmy co to... Cudownie, zobaczymy, czy to uzdrowi Summer Breeze. Czas leczenia. Tyle nam pomogłaś. Chciałabyś podać Summer Breeze lekarstwo? Podaj lekarstwo koniowi Felicity i jeszcze raz się z nią porozmawiaj. No i skoro już tyle pomogłam, to powinni dać mi spokój, a nie jeszcze, że mam podać lekarstwo. No ale dobra, jak coś zaczęłam, to to skończę. <laughs> Dobra. Podałam lekarstwo, zobaczmy co dalej. Dziękuję jeszcze raz. Teraz musimy poczekać i trzymać kciuki. Nie wiem, jak ci się odwdzięczę, ale znajdę coś fajnego. O, mamy dwunasty poziom! Wow, super. Lekarstwo działa? Connie, to działa! Summer Breeze jest żywy, czujny i normalny jak na niego. Pokazałam weterynarzowi dobre wieści, a ona dotch- a... Pokazałam weterynarzowi dobre wieści, a ona odetchnęła z ulgą i bardzo się ucieszyła. Podziękowania Felicity. Lekarstwo działa. To, co zrobiłaś dla mnie i Summer Breeze, jest bezcenne, ale weź to na znak mojej dozgonnej wdzięczności. Mam nadzieję, że będzie pasować. Dzisiaj zabieram Summer Breeze na długo oczekiwaną przejażdżkę. Zobaczmy. Ale fajne. Jazda pięć, a ja mam to z jazdą... Łe, to ubieramy to. Dobra, i zobaczmy, co tu jest znowu za, za, z zadanek. Tutaj widzę, że obok mamy e, u Minki zadanie z leśnym torem, więc możemy... Oj, nie, nie, nie tak. E, więc myślę, że możemy sobie wjechać tutaj właśnie do Minki e, i zrobić te zadanka, bo jak sobie odblokujemy wyścigi, no to będzie, będzie to już z głowy, a z reguły te zadania z wyścigami nie są jakieś bardzo, bardzo długie. Więc myślę, że na spokojnie dzisiaj możemy sobie zrobić jakieś te zadanka tutaj wokół, e, wokół Jodłowego Gaju. Ewentualnie w Walday. Witaj, Connie! Nareszcie zakończyłam renowację starego, trudnego i niebezpiecznego toru leśnego w Jodłowym Gaju. Jest trochę trudny, a raczej super trudny. Nie wiem, czy starczy mi odwagi, by go wypróbować osobiście, ale może ty, tak utalentowana, chciałabyś spróbować? Proszę, Connie, mogłabyś go wypróbować, zanim go otworzę dla wszystkich? Ukończ wyścig w najlepszym możliwym czasie. Tak, oczywiście ona się boi, to ja to przejadę. Mhm. Oczywiście, że ja to przejadę i to przejadę dobrze. I za pierwszym razem. <laughs> Dobra, jedziemy.
Dobra, mamy to, ukończyliśmy wyścig. Działa? Nie jest niemożliwie trudny? Świetnie się sprawiłaś. Nawet jeśli jest skomplikowany, myślę, że jest dobry. Doświadczeni jeźdźcy jak ty potrzebują wyzwań. Niniejszym ogłaszam stary leśny tor w Jodłowym Gaju za otwarty. No okej. Czyli w sumie to tyle. Okej, to myślę, że teraz wrócimy sobie do wioski Valedale i tam musimy, mamy zadanie z odblokowaniem nowego, e, kolejnego toru wyścigowego, więc tam sobie teraz skoczymy do Valedale, e, i zobaczymy tam sobie ten tor. I też widzę, że się odblokowało jakieś nowe zadanie u Avalona, ale może zostawimy je sobie na jakiś inny odcinek. Zobaczymy, jak to wyjdzie tutaj wszystko, bo jeszcze widziałam, tam było zadanie u Sophie ze stajnią Valedale. E, Valedale. E, więc zaraz tam pojedziemy i wszystko ogarniemy. Okej, tutaj mamy jakieś zadanko. Finałej. Hej, ty, witaj w lesie! Wiesz, jak poruszać się po lesie? Potrafisz czytać mapy? Masz oko do znajdowania ukrytych rzeczy? A więc powinnaś wziąć udział w biegu konnym na orientację, który organizuję w głuchych lasach. Każdy, kto w nim wystartuje, otrzyma na pamiątkę fajny sweter. Nie uczestniczyłaś jeszcze w biegu na orientację? To naprawdę masz czego żałować. Nie martw się, powiem ci, na czym to polega. Musisz wyszukać punkty kontrolne w lesie i oznaczyć je, aby udowodnić, przy nie, że przy nich byłaś. Znajdź je jak najszybciej, a następnie wróć do mnie, żeby przekroczyć metę. Punkty kontrolne wyglądają jak ten tutaj, a... Punkty kontrolne wyglądają jak ten tutaj obok mnie. Naniosę pozycję kilku punktów w lesie na twoją mapę białymi znacznikami. Chcesz wypróbować swój talent jeździecki w trudnym terenie? Znajdź punkty kontrolne w głuchych lasach i dojedź do mety. No dobra, no to próbujemy. Zapomniałam czytać. Wiecie co, bo ja robię na co dzień te wyścigi. I ja zapomniałam teraz czytać. No dobra, ale dostaliśmy taki ładny sweter. O, proszę bardzo. Ile on daje? Trzy do jazdy, więc nie. Ale dobra, słuchajcie, kochani, no to co? co? Tu mamy jeszcze, widzę, jakiś wyścig. Więc, znaczy zadanie, więc yy, zobaczymy, co to jest.
E, dobra, więc jesteśmy już sobie teraz u Sophie i tutaj mamy dwa zadanka. Jest Stajnia Waldale oraz, oraz nowe zawody w głuchych lasach. I myślę, że zrobimy oba te zadanka. E, więc zobaczmy, stajnia... Znaczy może najpierw te nowe zawody. Cześć Connie, ostatnio nie miałam zbyt wiele do roboty, więc pojechałam odwiedzić moją przyjaciółkę Minkę w Jodłowym Gaju. Jakież niesamowity tor wyścigowy tam mają. Pomyślałam, że powinnam spróbować zrobić coś podobnego po powrocie do domu, tu w Valedale, więc teraz i tu jest tor. Myślę, że prezentuje się świetnie, ale zostało kilka rzeczy, zanim go przetestujemy. Po pierwsze, jest tam kilka rzadkich kwiatów. Trzeba je wykopać, korzenie i resztę, żeby można było je wsadzić tam, gdzie będą bezpieczne. To byłoby straszne, gdyby zostały zdeptane podczas wyścigu. Podnieś delikatnie z korzeniem i wszystkie rzadkie kwiaty, które rosną na trasie wyścigu. Posadź je ponownie za Sophie. No dobra. No dobra, mamy. Wyglądają ślicznie, Connie. Teraz są bezpieczne, a ja mam coś pięknego, na co mogę patrzeć. Dziękuję. Śmieci w lesie. Jest jeszcze jedna rzecz, o którą trzeba się zatroszczyć, zanim wypróbujemy tor. To ważne, żeby dookoła toru było ładnie, a ja widziałam tam wczoraj trochę śmieci. To takie smutne, że ludzie nie sprzątają po sobie. Jedź tam i przywieź je do mnie. Umieszczę je tam, gdzie powinny trafić, kiedy wrócę ze stodoły w Valedale. Na torze jest trochę śmieci. Proszę pojedź tam i zabierz je, żeby można je było odpowiednio zutylizować. No właśnie, to jest smutne, że ludzie śmiecą. Nie tylko chodzi mi o teren lasu, ale w ogóle. Pamiętajcie zawsze, żeby wszystkie śmieci zabierać ze sobą, czy to do plecaka, czy bierzcie jakiś worek, jak robicie piknik, czy coś. Zawsze pamiętajcie, żeby po sobie sprzątać i e, nigdy nie zostawiać śmieci, no bo nie, nie wiadomo co, nie wiadomo, wiecie, jakiś papierek, zostawicie, jakiś zwierzak się w to zaplącze i po nim, i czy po prostu, no może nie po nim, ale będzie się męczył, a po co? No, taki mój apel. A teraz już dalej zbieramy te śmieci w głuchych lasach. Śmieci w lesie. Super, Connie, wyrzucę je w wiosce Valedale, gdy wrócę. Bardzo ci dziękuję. Gotowe do jazdy. No i już, dobra robota, Connie. Jesteś gotowa na przejazd testowy po nowym torze? Będzie świetnie, po prostu to wiem. Powodzenia. Ukończ nowy tor. No dobra, dzisiaj bardzo dużo wyścigów generalnie robimy, ale no przyda się, bo no to też trzeba porobić, więc przyda się, przyda.
Gotowy do jazdy. Podobał Ci się nowy wyścig? Super, mam nadzieję, że przyje- przyjdzie więcej ludzi, żeby spróbować. Wróć do mnie, gdy znów będziesz chciała spróbować. No okej, to teraz mamy tutaj z tą stajnią Waldale. Eee, nowa Waldale, he? To miejsce nie jest jak nie jest metropolią, ale przynajmniej mamy stajnię. Jest tam, powinnaś pójść rzucić okiem. Miło cię poznać tak przy okazji. Aha, chyba powinnam zacząć od tego zadania. No dobra. Jest do stajni Waldale i rzuć na nią okiem. Trochę tutaj zrobiliśmy nie po kolei, ale trudno, <laughs> nieważne. Cześć, jestem Claire. Czujesz, jak działa? W takim razie jesteś w dobrym miejscu, kochana. Spójrz na tablicę ogłoszeń, żeby zobaczyć, czy nie potrzebna jest pomoc. Mam nadzieję, że spodoba Ci się pobyt w Waldale. Ta wioska może jest mała, ale ma wielką osobowość. Tak, tutaj się bardzo dużo dzieje magicznych rzeczy. Czy mam jakiś tor jeździecki? Pewnie, w Waldale mamy wspaniały szlak przełajowy. Znajdziesz go nad jeziorem Waldale, a opiekuje się nim pan gajowy Anderson. Porozmawiaj z panem Andersonem nad jeziorem Waldale na temat toru przełajowego. Nie no, kochani, dzisiaj naprawdę dużo tych wyścigów wszystkich. Eee, <laughs> dobra. Jedziemy. Cóż, witam, młoda damo. Przyjechałaś wypróbować trasę? Cieszę się. Czuję się, jakby ktoś docenił moją pracę tutaj. <laughs> Śmiało, ruszaj. I jedź ostrożnie, panienko. Nie chcę sprzątać twojej krwi. <laughs> Żartuję, żartuję. Miłej zabawy, panienko. Dobra. <laughs> To było przerażające. Jak ma na imię koń? Scarlett biega jak wiatr. Wypróbuj tor przełajowy w Waldale. <laughs> Okej, ale ten żart z krwią był przerażający. Trochę bardzo. Dobra, jedziemy, <laughs> jedziemy. Okej, przejechaliśmy, <laughs> jesteśmy żywi. Okej. To są cztery imponujące końskie nogi, dziewczyno. Naprawdę jestem pod wrażeniem, że poszło ci tak dobrze. No okej. Okej, zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Wiecie, to tak sobie myślę, że w sumie to Zrobiliśmy już dzisiaj troszeczkę i wydaje mi się, że możemy to tak zostawić, bo w sumie widzę, że te odcinki, które są krótsze, są chętniej przez Was oglądane. E, no i co? Chyba dzisiaj już na tyle sobie skończymy. Ja zaraz lecę nagrywać kolejny odcinek, bo ja tak sobie lubię ponagrywać kilka naraz. E, no i co, kochani, ja już Wam bardzo dziękuję dzisiaj za oglądanie i mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas i do usłyszenia. Pa!